Witam was, jestem Repus, to jest kolejny odcinek z Wiktorii Dwójki. Kontynuujemy naszą grę z Hiszpanią i wam się do czegoś przyznam, jako że to jest gra testowa, to będę się do takich rzeczy przyznawać, w kolejnych już nie będę po prostu. Chciałem zrobić tego, bardzo chciałem tego claima na Guangxi zrobić, ale bałem się o tą infamię. No i sam już ogarnąłem, że po prostu im więcej mamy już tego claima zrobionego, tym mniejsza infamia wskakuje. I szczytywałem grę, aż w końcu nie zaskoczy. Zaskoczyła późno, co prawda, zyskaliśmy tylko 3 infamii, ale udało się chyba za trzecim wczytaniem, czy czwartym. No i tak, mamy opcję wojny, Declare War, i pójdziemy sobie na ten region. To jest region Jiangxi. I mamy tutaj tak, mamy węgiel, to jest bardzo spoko surowcem zawsze. Mamy tea, mamy herbatkę, mamy drzewo. Co o dziwo też bywa przydatne bardzo, bo szczególnie jak mamy uruchomione niektóre fabryki na potrzebę, te potrzeby od drzewa. Tak, miałem wybór. To ogólnie mnie to zdziwiło, że zrobili coś takiego, taki bardzo mały state. Chazu, Shaanxi. Mało ludzi nawet ma, ten ma milion tylko, znaczy milion, tylko milion, no. Kurde bele. To jest bardzo dużo, ja bym chciał mieć takie coś. Czy ja mam w ogóle tyle ludzi na przykład? Nie tutaj. Aż zobaczę. National Focusy. Nie no, nie mam żadnej, nigdzie milion populacji nawet u mnie w kraju, a już podbijam sobie takie Chińczyki. A tutaj mieli dobre surowce, co prawda silk jest bardzo przydatnym surowcem, ale ja sobie tego nie wezmę. Wezmę sobie, to w sumie też jest silk troszkę. A ten region, a tu co mamy? Drewno, drewno, tylko silki 3 razy drewna. A tu mamy herbatkę 3 razy. Mamy węgiel i mamy 3 razy drewno, to jest spory state po prostu, to sobie go weźmiemy. Jiangxi to było. A, cyk. Jiangxi, hyc, wojenka. Chyba morale mi nawet nie skoczyły na maksa, ale już to kij z tym. A tu idziemy jedną armią, tu idziemy drugą. Yunanu nie wzywamy, a nawet chyba zerwał z nami sojusz. It seems so. No dobra, to był wasz błąd ostatni. Znaczy ostatni, nie będę na was szedł, bo jesteście kurwa biedni w porównaniu do reszty Chin, tak na serio. Chociaż silk w sumie, herbatka. O, chciałbym mieć więcej tego limitu infamii. Pójdziemy tutaj, pójdziemy tutaj. Ja się ich nie boję tak na serio w ogóle. Jestem dużym youtuberem i ja się nie boję jakichś tam małych Chińczyków. Poza tym oni mają mało wojska, oni mieli tam kilkanaście brygad, co nie? 17 brygad, czyli to jest tak, nie wiem, z 50 tysięcy woja, coś około. Co najwyżej sobie jakieś tam dorekrutują z ludności, ale to ludność to jest kurwa takie... To jest nic, nie ma żadnej siły bojowej tak na serio, i chyba że z artylerią ich się rozstawi, no to wtedy tak, to wtedy mogą się bić jakoś porządnie. Ale tak, to są bezużyteczni. A idź, no fucking, no i zjebałem sobie. Powinno być jak w Europce, że jeżeli pójdziemy tylko na chwilę tak z tej prowincji i po chwili wrócimy, no to nie tracimy tego naszego oblężenia.
A ogólnie jestem teraz w trakcie masowego budowania, może zwiększę troszkę na podatki do 35. Mamy dużo hajsu w zapasie, ale on się no, tak na serio przyda, niedługo go zużyjemy. Ponieważ jestem w trakcie rozbudowywania w cholerę naval base'ów. A nie wiem, czy jest jakiś guzik Qinghai. Co to jest Qinghai, kuźwa? Qinghai. Wy tutaj, ach, i z wami, wy nie macie jak dojść, no bo was przypuszczą. A Chińczycy są bici przez chińskich komunistów, o fuck. To już nawet nie jest Chinese Empire, tylko China po prostu. Nie wiem, czy jest jakiś przycisk po prostu, dzięki któremu możemy szybko rozbudowywać fabryki, naval base'y. Zapomniałem tego na necie sprawdzić. Ponieważ na necie do Wiktorii o dziwo wszystko jest tak na serio. Nie zawsze to dobrze napisane. A właściwie na necie nie chcę już w tej serii tego sprowadzać, chociaż mógłbym spróbować, bo już nie chcę w influenza się tak na serio bawić. Nawet odpuściłem influenza Etiopii, ponieważ szła na nich, idą na nich Niderlandy, robiły claim, widziałem, a ja chcę być zajęty tutaj tymi Chińczykami, swoimi sprawami, rozbudową państwa, ekonomią i tak dalej, niż chronieniem jakichś murzynów, którzy mnie tak na serio aż tak zbytnio nie obchodzą. Ewentualnie, żeby można było się pośmiać z Włoch, które nie mogą podbić Etiopii. <coughs> No to wtedy ewentualnie po to jest tylko Etiopia potrzebna. Ale moment, hola, przecież tutaj w tym 36 czy 35 tam Włosi zajęli tą Etiopię, co ty pierdolisz, ale wcześniej jej chyba nie zajęli z tego, co ja pamiętam. Liberal Upper House, tutaj dostaniemy stację Consciousness przy okazji. A propos, polityka, czy są jakieś reformy, które ja w końcu mogę zrobić? Tego Free Pressa nawet bym sobie jebnął, ale nic mi nie pozwala na to. Gdzie tutaj mamy Free Press? To chciałbym, uwierzcie mi, ale nie wiem, czemu nie mogę. Show Warsy, Guangxi, Propose Peace. They would not accept. 89 war score'a to wymaga, to jest bardzo bogata prowincja, na to wygląda. Więc ja muszę praktycznie całkowicie przeorać tych Chińczyków. Moje cztery armie naparzają, ile ich wlezie. Excellent. Zyskam sobie przy okazji trochę prestiżu. Na szóste miejsce znowu spadłem. Japonia mnie wyprzedziła. O fucking. Ale oni industrial wywalili. 680. Ło! Nawet ja nie jestem tak rozbudowany. A może małe chińskie rączki dadzą mi tutaj możliwości. A ja bardzo bym chciał zrobić z tego, żeby to nie było Colonial Province, bo wtedy mógłbym tutaj faktorię zbudować i tam miałbym w cholerę ludzi po prostu, w cholerną siłę przerobową tych fabryk. Kopiemy ich tutaj. O, Chińczycy tam się biją z komunistami, jak miło, jak słodko, fajnie się bawią. Cyk. Of course not. Co to jest? Mindanao. Find province. Mindanao.
Jak Crisis? Tam Crisis był dosyć spory. 17! Wiewać ten Crisis. Żaden Crisis nie wybuchnie. Nie ma rozmawiania w ogóle o tej prowincji. Ta prowincja tak na serio nie istnieje. Jakiś tam wieżowiec chyba w Korei Północnej. Oficjalnie nie istnieje, bo na serio było... A może go nawet skończyli? Co to jest? Nie, co wypływało was? A wam też nie dam przemarszu. A w ogóle jest coś takiego, że w Korei Północnej, nie wiem, czy to w końcu skończyli ten wieżowiec, czy nie skończyli, ale właśnie był czy jest taki wieżowiec, że dobra, wy pójdźcie tu, wy pójdźcie dalej po prostu. Że jak Korea Południowa wybudowała jakiś tam zajebisty wieżowiec i tak dalej. I Korea Północna uznała, że mają przez to teraz małego penisa i muszą zrobić sobie... O, mają bunty tutaj. Boxer Rebels. Bunt bokserów, o kurde, historyczny bunt. Że mają teraz małego penisa i muszą zbudować większą wieżę. No i zaczęli budować tą wieżę, ale okazało się, że nie mają po co na serio budować. Hajs się skończył, coś tam projekt jebnął. Put down the Boxer Rebel. A co i dzięki temu, bo mam Casus Belli. Co mi to da? Force China to pay for the crimes of the Boxer Rebels. <gasps> Idę. A oni mają z kimś sojusz? Nie sprawdziłem. Truce with. Bez sojuszy. Zarąbiście. Ale jak teraz przeoram tam. W ogóle Boxer Rebel historycznie był chyba po prostu w Qing. W Qingu było. Ale to już nie jest tak na serio Qing, to jest to już nie jest Chinese Empire. Carlist Rebels, Madryt, tutaj. Trzymam tam wojsko, więc wy jesteście armią do polowania. Jagła, Davao, o tutaj trochę się pobuntowało. Po 3000, więc możecie mi co najwyżej pałkę opierdzielić. Możecie mi wypucować broń. Kurczę. Budowanie naval base'ów jest według mnie bardzo nużące. Ale to trzeba robić niestety, ponieważ bez naval base'ów nie zbuduję sobie lepszych okrętów. Dobra, teraz powinni oni się zgodzić. Propose peace, they would accept this offer. Wyśmienicie. No to w sumie szczerze mówiąc tak, skoro wy jesteście tutaj na takim Black Flagu, to sobie pójdziecie, załatwicie sobie tych. Tutaj już stanie sobie flota, która was przetransportuje dalej. I Hull to jednak nie jest Ile pomieści załogi, tylko to jest jaki ma kadłub, czy coś w tym stylu. Kadłub, hull chyba było. Ostatnio sprawdziłem aż na Google tłumaczu, dla pewności, bo akurat po angielsku w żargonie marynarki nigdy nie byłem za dobry. No kurde bele, no musiał mi jakieś gówno wyskoczyć. Och, oni nie cofnęli się stamtąd? A konserwatyści dostają tyle, i zyskuje prestiż albo tracą, ale wszystkie popsy tracą consciousness. No dobrze. Niech ten consciousness spadnie, bo mnie wkurza troszkę. Mamy 1900, mamy 1900, to lecimy tutaj, bo tanki od razu dostaniemy. A w ogóle oni nie skoczyli jakoś technologicznie, bo ja to tak jolo się rzuciłem, nie sprawdzając w ogóle. Trzecia technologia na 30, no. Ja mam 20, 21 teraz lecę. A dogadajmy się z Russian Empire, nie ma co się denerwować. A kto kierowcą kurwa był? W ogóle widziałem, że w jakimś filmie, kuźwa, polskim. Nie wiadomo jaki, coś o policji było. Może to jest dobry film i może to było tak specjalnie zrobione, ale wbili właśnie ten motyw, że a kto kierowcą kurwa był? Pani komendant, pani komendant i tak dalej, po chuj i tak dalej. I to było dla mnie takie słabe. Ale może bez kontekstu filmu było po prostu dla mnie słabe i tyle. Zapieprzajmy tutaj. Of course not. A ja pierdolę, co to jest? To jest Luzon? Luzon. To jest, tu przeczytałem już dobrze. Find Luzon. Luzon, Luzon. Fucking. Znowu tutaj. Co wy tak o Filipiny się sracie? Dobra, tutaj akurat odpuszczę. Bardzo dużo prestiżu, ale już to było 40% przy 50 chyba może już jebnąć kryzys. Ja mogło się zainteresować, żeby jebnął kryzys. A, dobrze, gdzie mam armię? Oni się tutaj napieprzają z tymi Chinolami. Ja pierdolę, no musi takie coś wyskakiwać. Dobra, albo pójdźmy sobie tak po prostu. Załatwimy sobie 19 tysięcy. Tutaj mam forty, więc nie powinno mi tutaj nic za bardzo zaszkodzić. A chyba w całych Chinach są w ogóle forty. A propos fortów! Wracamy do Europy. Dobrze, już się czuję bezpieczniej. Wracamy do Azji. Po tym odcinku znowu będę musiał sobie Naval Base rozbudowywać w ogóle. A ja mam infamii. No kurczę, trudno jest teraz jakieś państwo, bo wszystkie są cywilizowane i nie będzie chyba nikogo za 5 infamii, żeby tam zjeść jakiś tam protektora, czy tam coś tam poza. Tam z Nowego Świata na przykład, żeby zjeść i tak dalej.
Okej, oni już padają chyba, co nie? Oni już mają dosyć. Będą mi bulić zaraz pieniążki, wyśmienicie. Trzema armiami ich wyczyściłem. Wyjaśniłem. Zobaczmy, jak teraz pieniążki wskoczą. Oho, ho, oho, joko, joko mamona. Cholera jasna. Och, cholera. A zobaczmy kryzys, bo kryzys znowu w Macedonii pierdolną. Nie ma. O, był kryzys, a ja nie zauważyłem nawet. O fucking, może, możliwe i jakbym pomógł, to może inaczej by się potoczyło. Ech, damn. Zdziebałem. Ale żaden drugi poziom Naval Base'ów jeszcze mi się nie wbudował, więc nie muszę się tym przejmować. Ale rzeczywiście ja wolę Naval Base'y poza odcinkiem budować, bo ja nie chcę ciąć odcinku, bo ja sobie od razu wrzucam odcinki takie, jakie są, bez renderowania, od razu wrzucam sobie neta. I nie chciałbym się bawić w montowanie teraz. Specjalnie jakiegoś jednego czy drugiego odcinka, żeby wyciąć Naval Base'y. Poza tym sobie pozwalam też na to... Kurwa Maciek, ja mogę te podatki zmniejszyć. Na 17%. Dzięki Chinolom. Bo mi opłacają. W ogóle Austro-Węgry dotrzymały to w kryzysie, a po chwili znowu straciły. A w ogóle tak, czy projekty się robią? Bo ja zrobiłem sobie... Tak, wszędzie railroady się praktycznie w całym kraju pobudowały. Czy tam budują w tym momencie. Ale jest właśnie jakieś bunty? Tutaj. Czy możecie z buta tutaj przejść? Wyśmienicie. Będziecie chyba nawet szybciej, bo railroady są tutaj. Tutaj też railroady się budują na Filipinach. Ci kapitaliści po prostu rzeczywiście. To jest takie, możemy coś zbudować, lecimy. A właśnie, ogarnąłem sobie między innymi, jak działa inwestowanie w inne państwa, jeżeli chodzi o jak to jest secondary power i tak dalej, że możemy tam chyba budować, co nie? Inwestować, fabryki. Tylko to zależy także od formy rządów. Może jeszcze zmniejszę 17 do 15%. W stanie pokoju, zajebiście. A mamy możliwość zrekrutowania większej ilości armii. My to sobie zrobimy. W Azji możemy dużo zrekrutować. A ja żebym teraz wojska europejskie zrekrutował, ale też azjatyckie by się przydało. Część z Azji bym już odesłał w ogóle do domu.
W sumie, czekajcie, wy macie jakąś armię na sobie? Tak, wy mieliście. To zapierdzielać do Egiptu. A bym już odesłał po prostu do Europy część wojska. W Azji bym natomiast zrekrutował kolejną armię. Bo pewnie tam mają zajebisty manpower. Będą sami siebie bili dzięki temu. Europa, Azja. Na pewno nie takie wojsko. No tutaj widać 20k, 17k. No tutaj jest po kilka k również. Ale tutaj jest 6k najwięcej chyba. North America nie, North America nie chcę. Chociaż w końcu mogę coś tam robić, więc też plusik. Tak to musiałem z Europy dosyłać. Cyk. 6. Niech podejdzie pod dyszkę. Bo nie, pod siódemkę. To jest jednak... To nie pod dyszkę. Jakąś większą armię jedną tutaj zrobimy. Dyszka. A tutaj zróbmy sobie 8 artylerii. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 8 artylerii. 3 razy engineerów. Raz, dwa, trzy. W sumie gardów mogłem porobić. Fucking. To cofnij tych piechociarzy. A nie, to byli engineerzy, a nie piechociarze. Fucking. A raz, dwa. Nie wiem, kurwa, gdzie ja to dałem? Afryce teraz zrobię. Ja pierdzielę, tam inżynierzy będą tak, że... Misa wynaleźć koło, zajebiście. Tak, tak i tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Zrobię sobie 4 gardy. Też są przydatne gardy. A nie, gardy w Europie. Dokładnie, tak. Ponieważ tylko to się męczę i tracę czas. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. A kij tam niech będzie 9, nie wiem, ile tam wcześniej chciałem was zrobić. Chyba dychę. A, jeszcze raz. Engineerzy i chciałem tak, dragoni. Chociaż niedługo czołgi wskoczą. No dobra, zróbmy sobie 2 razy dragonów po prostu, żeby była jakaś kawaleria na flankowanie. Bo jak infiltration skończę, to tutaj czołgi są. Teraz akurat badania długo będą szły. Ale ważne, że dotąd dotarłem do marynarki. Będzie trzeba jeszcze organizację ogarnąć przed wojną samą. Żeby ona się podniosła. Żeby moje jednostki po prostu nie spieprzały od razu, jak napotkają wrogą flotę. A w sumie mogę podwyższyć do 17 i zwiększę wydatki na flotę, żeby się zregenerowała. Albo tak, o tylko procent może być. A at peace, zobaczmy sobie, polepszajmy relacje. 200, 195, 200, 200, Japonia. Właśnie, nie trzeba znowu się Koreą zainteresować.
Ciekawe, jaki według tej gry Rosja miała status tuż przed Wielką Wojną. Możliwe, że Rosja, Wielka Brytania i Niemcy to była topowa trójka wtedy. Tuż przed wojną. Korea. Oni znowu na friendly wbili. No to decrease opinion. Chociaż ban embassy mogłem lepiej zrobić. Ale to w sumie też fajnie jest tak zrobić ban embassy tuż przed tym, jak oni do 50 podchodzą. Nie chcę was. Jesteście mi zbędni. Do ban embassy potrzebuję 65 i zaraz to wskoczy. Okej, ważne jest, żeby mieć żołnierzy po swojej stronie. Ja szybciej ban embassy wskoczę niż oni na... Stój, bo jeszcze jakby 50 zyskali. I takie chamskie, ale poszło chamsko. Dobra, teraz zbieramy punkciki. A ta flota płynie sobie do Egiptu. Tyr, tyr, pyr, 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 pyr. I teraz wracają z powrotem do Azji. Zgarniemy i jeszcze jedną armię. I też, no i bunt. Santiago de Cuba, Hawana. To ogólnie tutaj. Albo pójdźmy tak. O, fucking! Jacobin Rebel. So this is where the fun begins. To tak, zwiększymy jednak podatki. No, trzeba, ktoś musi za to zapłacić. Chińczycy co prawda już płacą. 24, 24. Chińczycy już płacą. Huntuj Rebelsy, to powinieneś ogarnąć to tak na serio. I wy też, te dwie armie. 78 tysięcy. No to rzeczywiście zabawa, by tutaj z tymi Jakobinami. Niezła wojna domowa w Hiszpanii. Influence with Ecuador changed by 5. One infamy. Wolę prestiż stracić niż infamię zyskiwać. I one, i one. I chyba to jest ten moment, kiedy wypadałoby tą armię wziąć z Egiptu. A popłyńcie tutaj. Wy nie macie dostępu do morza, tak dziwnie wygląda. A, czy tutaj coś wybuchło? Też. No to flota przypłynie i pójdziemy na Filipiny. No tutaj rzeczywiście się zabawa zaczyna. Ej, ej, kurde bele, ale wy jesteście pochrzanieni. Wy te małe armie bierzcie. Fucking, no. Teraz to sobie zrobiłem. Oni chcieli się po prostu, ja się przypadkowo w nich biłem, oni się chcieli specjalnie w nich. O, wygrywam! Wygrywam, wygrałem. Stójcie, trzeba troszkę odnowić wojska.
To jest rzeczywiście pierwszy poważny bunt, tak na serio. Zawsze tak, a XD, chcę się zbuntować. Jakie cepy, kurwa. A tu nagle taki wał. I co, Jakobini wygrali? Fucking. Minimum wage, unlimited work day. A ja nie ograniczyłem do 14 godzin? No healthcare, basic. Śmiecie jebane. Tfu! Nie, Chińczycy przestali płacić, czy jak? Mi tak spadło, czy właśnie przez tych Jakobinów? A że mi fabryki zjebali. Wara wam mi fabryki zjebać. Zajebiście w prąd leci. Zajebiście furnitury lecą. A te dla bogatych. W sumie ja je skasuję, one są kuźwa. Zamknij je. One się nie opłacają. A jakaś inna fabryczka mogła być fajnie zbudowana. Nie chcę sojuszu. Cement Factory. Fertilized. Nie ma pracowników chyba, są jednak ważniejsze rzeczy. Zamkniemy kompletnie. Nie, nie, tych nie zamykamy. Tutaj zamkniemy natomiast. Ja bym otworzył, no kurczę, pracownicy są przydatni, potrzebni teraz. Brakuje mi rąk do pracy po prostu w kraju. No, bronię można w stanie spokoju, pokoju olać. O, w sumie dzwony się zaczęły, to w tym momencie skończymy odcinek, żeby... Yes, we'll attend. To my w tym momencie skończymy tak na serio, bo mi będzie słychać w tle. Więc widzimy się już jutro, do zobaczenia, na razie, cześć, pa!